Agentko Bystrzak?
Gotowa, tato.
Niespodzianie jak wiatr z obcych krajów ptak wpadł pod nogi Freda wprost.
Fred!
Brydzia pecha dziś ma, bo swą misję zna i to do niej zawitał go. Fred! Gdy coś nie jarzy, lepiej być na straży, a piętaszek Freda słucha rad. Fred! Gdy groźny wróg sunie się za próg, agentka Brydzia załapie co i jak. Czy komuś tak sprzyja los, choćby żył przez calutki wiek? Nie jeden ma siły dość, ale kto szczęście ma jak Fred.
Fred Szczęściarz. Pachnąca księżniczka.
Fioletowy alarm, fioletowy alarm.
Co? A? Co to jest? Fioletowy alarm? Fioletowy alarm!
Fioletowy alarm, fioletowy alarm.
Fioletowy alarm!
O!
Mm, mm, jak ona pięknie pachnie.
Mm, jak ona pięknie pachnie.
O!
Agentko Bystrzak, jakbym patrzyła w lustro. Szczęściara z ciebie.
Szczęściara? Chyba... A, czym sobie zasłużyłam na to szczęście?
Jestem Iria Siódma, księżniczka z pięknej planety porcelani. Potrzebujecie zaproszenia, by rozpakować mój bagaż?
Jesteśmy do twoich usług.
Jesteśmy do twoich usług.
Oj, to samo wyszło z moich ust.
Agentko Bystrzak, przybędzie do ciebie z wizytą jej wysokość księżniczka Iria.
Już tu jest, komandorze.
Dobrze, będziesz ją przedstawiać jako swoją szkolną koleżankę, ponieważ grozi jej śmiertelne niebezpieczeństwo.
Dlaczego?
Generał Pestilicus z planety Fuj zamierza porwać księżniczkę i przyłączyć jej planetę do swojego imperium.
O nie!
Twoje zadanie to ochrona księżniczki w dzień i w nocy. Jakieś pytania?
Tylko dwa. Dlaczego robię wszystko, co mi każe? Czy to, co masz na nosie, to jakiś nowy, modny dodatek?
Iria i cała królewska rodzina wydziela pewien zapach.
Zapach ciasteczek z kwiatów i promieni słonecznych.
Jeśli nie zatkasz nosa, będziesz musiała bez szemrania spełnić każde jej życzenie. Tylko popatrz. Żałuję, że musiałaś to oglądać.
Ja też.
Dosyć. Zacznij robić to, co powinnaś. Weź moje walizki. Weź te walizki.
Dopóki tu jesteś pod moją ochroną, nikt nie będzie ci usługiwał.
A moje satynowe poduszki?
Poprawisz je sobie sama.
A pozłacana toaleta?
Spuszczasz wodę osobiście.
O! Jej wysokość Iria Siódma idzie spać.
O, i masz się zachowywać jak zwykła ziemska dziewczyna. Znajdź sobie jakieś skromniejsze ciuchy, bo jutro idziemy do szkoły. Dobra, może jednak zejdziesz na ziemię. Zatkajcie nosy!
Spoko, ja też się codziennie nie kąpię.
A czasem to nawet przez kilka dni.
Piętaszku, mam opowiedzieć, jak ty często zmieniasz olej?
E, nie przy damach.
Uch.
Co to? Ciasteczka z kwiatów.
I promieni słonecznych.
O, oto jestem!
Wow! Zupełnie jak Brydzia, tylko mniej poważna i lepiej ubrana.
No dzięki, miło mi. To księżniczka Iria z porcelani. Dopóki jest z nami, po prostu Iria.
O! Będziesz mi towarzyszył w drodze do szkoły królewskim powozem. Potrzymasz mi mój kubek.
A, proszę, zmień mnie w królewską karocę albo w stojak na kubki.
O, to świetny pomysł. Piętaszku, rozkazuję ci, zmień się!
Nie, żadnych powozów ani stojaków. Żadnych papierowych opasek na kubki, absolutnie nic. Słuchajcie, Iria jest w wielkim niebezpieczeństwie. Musimy współpracować, by ją chronić.
Czy jesteś absolutnie pewna, że nie poczuję jej zapachu i nie zgłupieję?
Jestem pewna. Twoje nozdrza są zbyt małe, by jej zapach na ciebie podziałał.
Cześć, Bryczka! Fajne zatyczki!
Tak, dzięki. Generał pochodzi z naprawdę cuchnącej planety. Jeśli poczujesz jakiś smród, to on lub jego szpiedzy będą w pobliżu.
Ciasteczka, kwiatuszki.
Dlaczego słyszę tę muzykę? I mówiłam, żadnego diademu!
Ach, ale z ciebie sztywniara.
Tak, pewnie się zastanawiacie. Ten przeklęty katar. W każdym razie pewnie się zastanawiacie, jak handel morski wpłynął na dziewiętnastowieczną gospodarkę.
Panie profesorze, zwykle, gdy dochodzi nowa uczennica, to przedstawia się klasie.
E, mamy nową uczennicę?
Panie profesorze, mam bardzo ważne pytanie o handel morski.
Ależ, Brydziu, musisz zaczekać. Proszę, przedstaw się.
Ach, dziękuję. Otóż jestem Iria Siódma, księżniczka z planety Porcelani. I tak się cieszę, że mogłam was zaszczycić moją obecnością.
Wow, niezła przemowa, zabawna. <laughs> Księżniczka.
Tak, niezły żart. Co?
Teraz.
To miejsce jest wolne?
Koszmarne zadanie.
Czy dasz mi swój autograf, księżniczko?
Wykryto cuchnący zapach. Uwaga, cuchnący zapach!
Co jest?
Mam cię, szpiegu!
Aaaa!
Brawo! Złapałaś generalskiego szpiega!
Kogo? E?
Fałszywy alarm. To jego skarpetki.
O nie!
Moja droga, nie wolno powalać i obezwładniać kolegów. Za karę zostaniesz po lekcjach w bibliotece.
Ale Brydzia tylko próbowała mnie chronić. Niech pan odwoła tę karę. Dziękuję panu.
Nic z tego.
Nic, nic z tego? To znaczy, nie?
Aha. Właśnie tak.
Jak to? Nie czuje pan tego zapachu?
Nie czuję nic od wiosny tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego. Co to była za wiosna?
Panie Migdał, jeśli natychmiast nie odwoła pan tej kary, wtrącę pana do lochów tej instytucji!
Obawiam się, że są zamknięte z powodu renowacji.
<laughs> Ćwiczy kwestię, zapisała się na kółko teatralne. Zostanę po lekcjach, proszę się nie martwić.
Fred, zabierz ją do domu i przypilnuj, dopóki nie wrócę. Pamiętaj, zatkaj nos i żadnych powozów ani diademów.
Spoko loko.
Brydzia sprawdza się jako służąca. Myślisz, że się ucieszy, jeśli mianuję ją księżną porcelani?
Będzie zachwycona! A czy ja mógłbym zostać księciem porcelani?
Tak!
Czad!
Wiem, jak jej podziękuję.
To przepiękna suknia! Naprawdę doskonały wybór!
Nie mogę oderwać od niej wzroku. Zupełnie jakby...
Cię wzywała? Wiem coś o tym. <laughs>
Fred, coś mi tu brzydko pachnie.
<laughs> To pewnie skarpety sprzedawczyni.
Proszę dopisać to do rachunku. Księżniczka Iria Siódma.
Z porcelani! Oczywiście, wasza wysokość. <laughs>
Urządzenie śledzące jest ukryte w sukni, generale. <laughs>
Fred? Iria? Piętaszek?
Niespodzianka! Agentko Bystrzak, zamknij oczy. Agentko Bystrzak, dziękuję za twoją ciężką pracę i poświęcenie. Pomyślałam, że pewnie chcesz wyglądać tak jak ja. Nie ma za co.
O, dziękuję. Skąd ją wzięłaś?
Ze sklepu.
Czy, czy ktoś ją widział? Rozmawiała z kimś? Fred, wyprowadź stąd Irię! Piętaszek laser neutralizujący!
Uwolnij mnie! Rozkazuję ci!
W imieniu obrońców rozkazuję ci puścić księżniczkę!
Bo co mi takiego zrobisz? Mrugniesz na mnie? <laughs>
Hej, twardzielu! Wziąłeś nie tę dziewczynę! Księżniczką jest ta druga!
E?
Ty zdrajco, jak śmiałeś mnie wydać!
Bo mam cię dość! Fred, wypoleruj mi koronę! Fred, usmaż mi omlet! Fred, zjedz mój omlet! Fred!
Dość! O, o, o! Wszystko mi się poplątało! Mm, laser paraliżujący jest. Pamiątki dla rodziny są. Księżniczka jest. Ale nie ma tu nic o dwóch księżniczkach, ani słowa.
Da się to sprawdzić. Prawdziwa księżniczka pachnie jak ciasteczka z kwiatów i promieni słońca.
O, niezły pomysł. Dzięki, stary. Tak, to ta jest prawdziwa. <laughs>
Iria, rozkaż mu, żeby cię uwolnił!
O, o, o. Wrogi żołnierzu, czy byłbyś tak uprzejmy i nas uwolnił?
Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. To dla mnie zaszczyt, wasza wysokość.
Gratuluję, agentko Bystrzak. Najdziwniejsze jest to, że generała wydał nam jeden z jego żołnierzy. Księżniczko, twój statek czeka.
O, o, o! Komandorze, mogę popilotować? Zawsze o tym marzyłem.
Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem, wasza wysokość.
Op, op, op.